<laughs> Wyobraź sobie świat, w którym adrenalina spływa potokiem, a lecący z nieba deszcz to kwas solny. <laughs> Nie za ciekawie. A co, jeśli nawet Notch chce twojej śmierci? Dołożę do tego potwory z piekła rodem i wyjdzie niezły hardcore. Nie ufaj nikomu. Nawet członkowie Extreme Techu, których znałeś bardzo dobrze, chcą cię dopaść. Ale są też pozytywy, choć niedużo. Zadania, które ułatwią życie w tym nieprzychylnym, nieprzyjaznym świecie, a nagrody ułatwią i umilą grę, ale tylko trochę. Lucky bloki, artefakty, twierdze. Tym jest właśnie Hardcore Adventure Pack.